Spotkaliśmy pierwszego gościa, znaczy pierwszego tu gości jest mnóstwo, mnóstwo ludzi, mnóstwo samochodów. Dzisiaj jest ich, tak jak mówiłem, kilkaset. I podszedł do nas Tomek, a właściwie my podeszliśmy do Tomka, który przyjechał tutaj zabytkowym Jeepem Willysem. Z którego roku?
To jest Jeep Willys MB, oczywiście amerykański Jeep, taki, który drugą wojnę wygrał. Wszyscy go, podejrzewam, znają z różnych filmów amerykańskich drugowojennych. To jest rocznik 1943.
Jaka jest historia tego samochodu? Masz go od miesiąca, czy może już od wielu lat, a co wcześniej się z nim działo?
Nie, nie, ten wóz jest w naszej rodzinie właściwie można powiedzieć od nowości, prawie że można by tak powiedzieć, gdyż nasz dziadek walczył w wojskach amerykańskich we Francji podczas II wojny światowej i tam mam oryginalne zdjęcia, jak on na tym Willysie, że tak powiem, podróżował, jeździł tam, służył, mówiąc krótko. No i później on został po wojnie w tej Francji i ten samochód razem z nim, że tak powiem, opuścił wojsko. Później po latach sprowadził się tutaj do Polski, przeprowadzając się razem z tym samochodem. Przez długi czas był tutaj użytkowany normalnie na co dzień, jako normalny wóz. No i później, jak już przyszły jakieś lata nowszych samochodów, został odstawiony i po nastu latach został wyciągnięty z szopy i, że tak powiem, odremontowany i do dzisiaj nam służy jako taki do pokazów właśnie, do rajdów różnych starych samochodów, jakże do przyjeżdżania właśnie na takie spotkania, na różne wycieczki wakacyjne, jeżdżenie po lesie, także jest wykorzystywany również do jazdy w terenie.
A jak się sprawuje na co dzień?
No to nie jest taka na co dzień jazda, no generalnie jest taka jazda bardziej od święta, ale no, sprawia się bardzo dobrze, nie narzekam, to jest prosta konstrukcja. Tutaj dużo ludzi w Polsce myślę, że zna w miarę konstrukcję silnika Willysa, bo jest to takie prawie że odzwierciedlenie lustrzane silnika od Warszawy dolnozaworowego, które tutaj no, starzy mechanicy na pewno kojarzą, o co chodzi.
Z zamkniętymi oczami.
Tak, także za każdym razem, gdzie się gdzieś pojawiamy, każdy otwiera maskę i mówi, o kurczę, to silnik prawie jak od Warszawy, nie? Także nie, w miarę fajna, przemyślana konstrukcja i prosta.
A to nie jedyny zabytkowy samochód, jaki posiadasz.
Nie, nie, my tak generalnie hobbystycznie zajmujemy się renowacją takich starych samochodów, mamy ich około 20, także no, przekrój jest różny, bo od 1934, od Audi Cabrio aż do lat, że tak powiem, 70., bo 74, o, to jest ostatnie, 114 Coupe Mercedes.
To jest najnowszy samochód twojej kolekcji.
Tak, to jest takie najmłodszy, że tak powiem, w naszej kolekcji.
Z tego co wiem, to twój ojciec również się tym zajmuje od lat. I jest właściwie to jest jego największa miłość. Czy twoja również?
No, można powiedzieć, także no ja też nie poświęcam aż tyle czasu co ojciec, no bo ojciec się tym zajmuje, że tak powiem, codziennie od rana do wieczora, poświęcił, że tak powiem, całe swoje życie, a ja tak no w ramach wolnego czasu jest to moje hobby.
Podejrzewam, że problemem jest wysokie spalanie takiego samochodu.
Nie, no generalnie auto jest w miarę ekonomiczne jak na taki wóz, pali 8 galonów na 100 mil.
Niestety nic to nikomu nie powie. W takim razie ile na litrów na 100 km pali?
Wiesz co, to jest właśnie zawsze takie wiesz, najczęstsze pytanie, dlatego żeśmy zaczęli odpowiadać w tych jednostkach amerykańskich, gdyż to jest amerykański wóz, każdy patrzy na zegar i mówi, o Jezu, on ma tylko 60. Ja mówię, zawsze tłumaczę, to jest 60 mil na godzinę, czyli 105 km na godzinę jest jego maksymalna. Generalnie pali w zależności jak to jeździ. No, średnio można powiedzieć, że około 20 litrów na 100 km.
A czy znasz może przebieg tego samochodu? Czy to jest bliżej nieokreślone, czy on już był po tylu remontach, że tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia?
Generalnie przebieg, który mam w tej chwili na zegarze, czyli 20 tysięcy mil, jest od jego remontu pierwszego, od jego odrestaurowania, to nazwijmy. Także no, a rzeczywisty jego przebieg, no nikt tego nie wie, no nie wiadomo, czy to jest jego zegar, który służy z nim od początku, czy... To wie pan, to mogło się popsuć, to jest rzecz wymienna, także tego nie mamy nigdy pewności.
A jakie są okresy między remontami generalnymi w takim silniku?
Kiedyś to było znacznie inaczej. Kiedyś takie jeepy były w ogóle liczone na dni właściwie eksploatacji. W tej chwili no to już zmieniły się technologie, zmieniły się oleje, to wytrzymuje dużo bardziej. Także, no mówię, no ma 20 tysięcy mil przejechane. Raptem, gdyby nie to, że z naszej winy po prostu jeżdżąc w terenie, żeśmy troszeczkę go, że tak powiem, podtarli. Z racji jazdy w terenie, no to są ciężkie warunki, zdarzyło się przytrzeć panewki, więc po prostu był parę razy już szlifowany.
No to życzymy dalszej szerokiej drogi.
Dziękuję bardzo. Z ciekawostek jeszcze opowiem. Ten pojazd w 94 na własnych kołach dojechał do Normandii i tam też uczestniczył w obchodach 50-lecia lądowania w Normandii.
A, to dlatego ma taką tabliczkę znamionową.
Tak, jest tabliczka umiejscowiona właśnie na pamiątkę tej rocznicy.
To szerokiej drogi w takim razie i do zobaczenia.